Jak wprowadzać zapisy do ewidencji VAT w Rewizorze GT? Jeśli chcesz wprowadzić dokumenty związane ze sprzedażą lub zakupem, to musisz wejść do modułów ewidencji VAT sprzedaży i zakupu. To na ich podstawie wyliczane są pliki JPK oraz deklaracje skarbowe. W celu zaewidencjonowania np. Faktury sprzedaży kliknij Dodaj. Okno zapisu VAT jest podzielone na sekcje i zakładki. W pierwszej zakładce wpisz numer dokumentu. Jest to jedyne wymagane pole, ale oczywiście podanie samego numeru dokumentu nie jest wystarczające. Wstaw kontrahenta. Zauważ, że już teraz możesz sprawdzić status podmiotów VAT w YES. Zwyczajowo dodaje się także opis. W środkowej sekcji zwróć uwagę na poprawne wpisanie dat, miesiąca odliczenia oraz transakcji VAT. Te pola są najistotniejsze w przypadku zwykłej faktury sprzedaży. W sekcji Dane VAT wpisz dane z dokumentu. Wystarczy podać kwotę netto w danej stawce VAT, a program sam wyliczy pola VAT i brutto. Warto wiedzieć, że w przypadku konieczności nadania oznaczeń JPK można to zrobić w zakładce JPK VAT. Tak przygotowany dokument można zapisać. Oczywiście faktura sprzedaży powinna zostać także zaksięgowana. Użyj opcji Dekretuj albo z górnego menu Operacje, albo z menu kontekstowego. Do wyboru masz trzy opcje. Warunkiem zaksięgowania jest wcześniejsze przygotowanie schematu importu, tak aby program wiedział, w jaki sposób ma dokonać dekretacji. Efektem zadekretowania jest oznaczenie zapisu VAT i powstanie dekretu.